Nieważne. No nie, nie, nie. No ja pierdzielę. Co ty robisz, wariacie?
A, to dobrze.
Uuu, gramy kurna drużynówkę, ty. Dobra, lecimy mapkę
Plażową.
plażową z piłką nieplażową i gol, a nie ma. Śmiecie, kurde. Zaraz was wyrzucę.
O, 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 no. Kurde. No, mogłeś to zostawić.
Dobry. Nie, no dobre to było. O Jezu, mam boosta, nice.
No było, było. Dobra, nie ma.
No jak nie ma, jeszcze leci.
No zaraz będzie.
Dobra, zostaw.
Ale jeszcze nie ma.
Easy. Lecimy z...
Dawaj, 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 dawaj.
O Jezu. Dobre. A, wracaj dupę, wracaj! Nie mam boosta. No, oni też grać nie umieją. <laughs> Luźna guma, dawaj. <laughs> Co oni robią w piłkę? Nie potrafią trafić. O, dzięki. O Jezu! Leci! No! Fajnie, nie?
Nie ma.
O, wydupcaj. Nie no dobra, jak umiem latać jakkolwiek w locie piłkę trafić umiem, to easy. No, posuń się, grubasie.
Co ty robisz?
<laughs> No dobrze zrobiłem, co ty chcesz? O Jezu. Oni o siebie obijają piłkę, stary. A ja tobą obijam piłkę, więc jest lepiej. No co oni grają? Czuję się jak z bambikami bym grał.
Dobre. Dobre, dobre.
No błagam, oni na bramkę nie jechali w ogóle, zobacz. <laughs> Ten se popusta, no dobra, to strzelam. O ty kurna, skubaniec. No dopkę.
<laughs>
Teraz leć po to, bo ja nie mam boosta.
Nie, nie, nie.
Nieważne. No nie, nie, nie. No ja pierdzielę. Co ty robisz, wariacie? Leć, bo ja nie mam boosta. No.
No ja też nie mam.
No kur... Lecę. O! O, ładnie się podkręciła. Dawaj! O, na bramkę! Na bramkę! O Jezu. <laughs> Jak mnie chciał wysadzić, gnoj. Gnojek. No co ty mi podajesz?
Nie, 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 to nie było podanie.
No wcale. Dawaj, ja podaję.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Albo nie, bo nie umiem skręcać. Dawaj, dawaj, dawaj! No,
No podanie, podanie.
no wiem, ale nie mam boosta. I się nie mogłem rozpędzić.
Ja nie umiem trafiać.
Spoko. O, wybiłem.
Jezu. Bambiki! Jezu. Dobra, gol.
Ha. No było blisko, prawie to wybroniłem.
<laughs> Ten co robi.
<laughs>
A wiesz, że masz coś takiego jak wkrętka? Pod kwadratem zazwyczaj?
No wiem, no. Wiem, wiem.
Gol! A co?
Ładnie.
Ale ich zniszczyłem w sekundę.
<laughs> Gol, a co?
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. I pyk, dupką. Bokiem tyłka moim. No dupę, gdzie ty jeździsz?
Pusta pojechałem.
O! Dobra. Co ty robisz? No to spokój się, nie podawaj im cały czas. No come on.
<laughs>
No i dupa. No nie jedź za mną. Co ty robisz? Ja...
No co ty robisz?
No co, wracałem na bramkę, a ty we mnie...
No nie, no jeszcze gol.
Wracałem na bramkę, a ty na mnie piskłeś tą piłkę. Co miałem zrobić, no? Kurwa.
<laughs> Nie mogę.
No ja sobie wracam spokojnie po boku, kurna, on w nią trafi we mnie. Nie, ja nie mogę. Jak stoisz, to łatwo cię przelobować. I moje!
Dawaj.
No, <laughs> super.
Moje, yeah.
Wbiłem tobą bramkę, nie mogę.
Impreza. Jak mną, zobacz, sam wbiłem.
No zobacz! Ja dostałem kulę bilardową za to, że ciebie popchnąłem.
Przecież ja i tak to bym trafił.
No ale ja dostałem kulę bilardową za wepchnięcie ciebie w piłkę. O Jezu, leci, uważaj. O Jezu, to będzie złe. Ale nie aż tak. Dobra, easy, mamy to. Oj, nie mamy. Dobra, mamy, easy. Haha, Kokido the best. <laughs> Znowu MVP. Yep. Nie. O, Neo Tokio. To muszę podgłośnić, żeby słyszeć komentarze tego gościa. Co nic, lecisz ty. A ja się cofnę i jadę za tobą. Oj, nie dolecę, więc wracam. O kurde, oni latać umieją. No to mamy przewalone. Żartowałem, nie umieją. Ale wybiłem, więc leć. Wow, co zrobiłem? Dawaj. Dobre to było do Petra. Podaję. Nie, nie podaję. Nie, nie mogę skręcać. Jakieś kurna strasznie... O Jezu, nie wiedziałem, że on nie trafi.
Wow! Wow! Ja.
No skąd miałem wiedzieć, że on nie trafi, no. Masz, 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 łap. O, sorry.
No! Kokido!
No sorry, no leciał gościu, to już próbowałem robić cokolwiek, by go zablokować.
Ja. No.
Co?
Oh.
Dawaj.
Nie mamy tam.
Dawaj. Ja nie mam boosta, muszę się cofnąć. Dobra, lecę z driblingiem. <laughs>
Nie mogę.
Jakie gówno! Pa. Fejkowałem gościa. Lecimy. Pyk, dawaj, dawaj! No jak ty tego... Ach, nie mogę, nie mogę. Synek, no, odwaliło ci, jedź. No, pustaka miałeś! Ja.
No i co z tego? A to było za łatwe, ja celowo nie trafiłem.
No wystarczy trafił. O Jezu, co ja robię?
To było za łatwe.
No nie! Jezu.
Nie, nie dotknąłem cię.
No jak nie?
No nie.
Dawaj, no dotknąłeś mnie lekko. No i dawaj, dawaj! Dobrze, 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 jest git. Dobra. Uważaj! Dobrze, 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 dobrze. Bylebym mógł wrócić po boosta. Dobra, mam. Lecę. No co mnie wybił, gnój? No kurde. What the...
No co ty
No wy... Nic wielkiego. Dawaj. <laughs> Zagranie. No nie mogę, co oni robią?
robisz? <laughs> Zmyłka.
Ale co oni robią? Mój boost. Przez przypadek. O. Dawaj, twoja. Jezu, jak debile, jak debile. Moje. No dawaj, dawaj. O. Prawie samobója strzelił. O, się zesrołem. Wracamy. <laughs> Nie trafił.
<laughs>
Nie mogę, jakie granie, kurwa, dzieci.
Ale zrobiłem to. No, co ty robisz?
To nie ja, co ty chcesz? Easy. Easy. <laughs> Pierdziele, takie granie to ja miałem na Silverach ostatnio, więc nie wiem, jaką ja rangę mam teraz. <laughs> Kurna. Kiedyś champion, teraz Silver, nie mam pytań.